Dzisiejszy fragment w redakcji otrzymał pod tytuł Przywileje uczniów. Wielu proroków i królów pragnęło usłyszeć to, co wy, ujrzeć to, co wy widzicie, i usłyszeć to, co słyszycie, a nie usłyszeli. Słuchanie słów Jezusa to jest przywilej, nie każdemu jest danego dostąpić. Wiara jest łaską. To jeden z tych faktów, do których pewnie często i szybko się przyzwyczajamy, ale on powinien nieustannie wprawiać nas w zdumienie: Mogę słuchać słowa Boga. Pan Bóg do mnie mówi, kim ja jestem, że On kieruje do mnie swoje słowo. Czasami jest tak, że nie do końca przemawia do nas jakiś fragment pisma świętego. Nie potrafimy zrozumieć jego znaczenia albo odnieść go do swojego życia. Czasami jest tak, że wydaje się nam, że to taki fragment całkowicie obcy naszemu doświadczeniu, ale wtedy trzeba sobie uświadamiać: to przecież Pan Bóg do mnie mówi. To przecież jest Słowo Boże. Łaską i wielkim darem jest to, że On do mnie mówi. Nawet ja, jeśli, jeśli ja tego słowa nie rozumiem, jestem uprzywilejowany, dlatego że mogę słuchać Jego słów.